Bonjour à tout le monde, to znaczy dzień dobry wszystkim, nazywam się Kate Wame, a to jest kolejny odcinek z Beer Factory. Tym razem mam wam do pokazania coś ciekawego. No jak widzicie, stan mojego konta wynosi 17 tysięcy. Zastanowicie się pewnie dlaczego. No otóż dlatego, że chcę sobie w końcu kupić ulepszenie do mojego zbiornika na wodę, żeby móc produkować więcej piwa. Jak już tu jesteśmy, to sobie zaakceptujemy kolejny kontrakt, a przy okazji zapłacimy pracownikom, bo im tam za 5 dni wiszę, czy tam za... No to niech mają. No i teraz tak, właśnie co wam chcę pokazać. Co się wydarzyło? Patrzcie na tego pracownika. Ten pracownik no wpadł w pętlę. Przez to, jak jest ustawiona ta paleta, to on podnosi sobie z tej palety, no i wrzuca na taśmociąg. Tylko paleta czyta ten worek, który jest. No, jako że trzeba go zebrać, tak? Trzeba go podnieść. Więc po prostu pracownik sobie robi przysiad i odrzuca. I bierze i odrzuca. I drugą rzeczą, którą chcę wam pokazać, nie wiem, czy to się uda, czy już się naprawiło teraz. To jest to. Biorę sobie paletę. Ona leżała do góry nogami, nieważne. Biorę sobie paletę z czterema workami. Opuszczam ją. Klikam. No i ona sobie tam skacze. Dobra. Podskakuje, podskakuje, podskakuje. W końcu się uspokaja. Albo i nie. O, dobra. W końcu jak się przewróciła na plecki, no to jest uspokojona. No i znowu. Chcę ją postawić. No to znowu ona znika w tym momencie i sobie zaczyna skakać. Więc prawdopodobnie będę musiała sobie wczytać grę. Co nieco? Czekaj. Dobra, tutaj pracownikowi postawimy ten paletę. No i teraz pracownik nam będzie wrzucał. Potem nam wrzuca na paletę. Natomiast no te na razie odpuszczę i po prostu wezmę może... A? Dobra, dwie znowu się podniosły. Właśnie jest problem, bo generalnie to tak, jest trochę nowych zmian, które twórcy wprowadzili. One są fajne. No ale niektóre są upierdliwe, tak jak na przykład te znikające palety. I tu już widzę, że na pewno będę sobie musiała w takim razie... Dobra, sprawdźmy tak. Ja się odsunę na szybko. No, dobra, czekaj. O, i teraz cyk, ja się odsuwam. Dobra. Dobra, udało się. Udało się ustawić paletę, żeby można było na nią wrzucić worki. Dobra. W każdym razie tak, jest kilka ciekawych zmian, które twórcy wprowadzili. Przede wszystkim to stakowanie palet. To znaczy, że można kilka palet ułożyć jedno na drugim i można je też w tym momencie przechowywać na Na półkach. Ale co jest celem dzisiejszego odcinka? Celem dzisiejszego odcinka jest tutaj uprzątnięcie trochę drożdży. Bo widzicie, że mi tu leżą drożdże. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No z 10 palet spokojnie leży na tym, na górze. Więc podjeżdżamy sobie naszym wózkiem widłowym, dostając jakieś, nie wiem, mrówki chyba po mnie chodzą czy coś. Jak widzicie, tutaj mam 3 pracowników zatrudnionych. I teraz dobra, zgasimy sobie, żeby nas tutaj nie denerwował ten dźwięk naszego wózka widłowego. No i w tym momencie zobaczcie, że mamy tutaj też kilka palet na dole porozstawianych. No ale no przydałoby się troszkę kupić rzeczy, więc w tym momencie ja sobie co? Klikam tab, znaczy mam wybrane oczywiście narzędzia mam wybrane. Klikam tab, no i jadę. Aha, to jest gameplay albo decorative, czyli można sobie na przykład kupić półkę, która będzie po nic, albo generator, albo palety, które będą się walać jeszcze bardziej. No, biurko jest po $5, dobra, nieważne. W każdym razie tak. Coffee machine, ale. Tutaj jest storage, czyli półka na drożdże, więc tutaj sobie ustawimy w ten sposób. Dobra. O, jak widzicie, już nasz pracownik zaczął tutaj biegać z tymi drożdżami, więc tutaj sobie damy kolejną półeczkę, cyk, i tutaj też będzie nam dawał. Pytanie będzie tylko, że... Dobra, może trochę do przodu wyjmę, żeby nie było. Dobra, i teraz mamy już dwie półki. Każda taka półka mieści po 4 pudła, czyli to nam zaraz zniknie, czyli jeszcze potrzebujemy kilka takich półek. No nie będę kupować ich wszystkich teraz tutaj, ale już widzicie, o co mi chodzi, nie? Że jak sobie nakupię drożdży, to w tym momencie potrzebuję czegoś, żeby je przechowywać. Przepraszam, żeby przesunąć. I cyk, i mamy już z głowy kilka tych palet. Dobra, teraz sobie podniosę. Muszę wyjść z trybu narzędzi, podnoszę sobie tę paletę i mogę położyć. Dobra, ale.
Oczywiście z tego co kojarzę, to odcinek jest zaczęty od kawy, także nie jest źle. Jest jakaś równowaga w przyrodzie zachowana, natomiast tutaj jest komputer, do którego właśnie biegnę czym prędzej. Dobra, płacę znowu pracownikom i idę w brewery, czyli w... No, mogę za 250, ale czy to będzie to? Nie będzie to to. Zobaczymy, ile mi wejdzie. Weźmy pieniądze. 16 tysięcy. Dokładnie tyle, ile miał kosztować ten upgrade. I teraz mam jeszcze i sobie zamówię wodę. No całą resztę. Dobra, pieniądze nam poszły, więc ten bak też już został załatany. Więc nie jest źle. Jak widzicie, tutaj mam diamenta i... Czekaj, no name to się nazywa. Tak, bo oczywiście zapomniałam sobie nazwać recepturę, więc mamy tutaj no name'a. Udało mi się całego Heńka przelać do butelek. Zaraz wam pokażę, co się stało jeszcze w międzyczasie. Ale w tym momencie sobie zrobię jeszcze jedną recepturę. Tu mamy, zobaczcie, 80, 40, 60. To dam sobie 50% może. 50% słodu. 50% słodu i damy to recipe name jako co? Gdzie jest dużo słodu? Trochę jęczmienia. Co? Jakaś łomża by się przydała, tak? To jak nazwać? Łomża. No. Paradyż. O. Żeby, wiecie, nie było łomży. Natomiast damy sobie 10% drożdży, no bo on jest taki bardziej kwaśny. I koszt będzie 6000 wyprodukowania tego. A tutaj damy takie żółte logo. Nie ma co. Dobra. No może nie paradyż, tylko... No, niech będzie paradyż. Nieważne. O, i popularność naszego paradyżu to 72%. Nie wiem czemu tutaj jest 0%. Mam nadzieję, że update'uje się to na bieżąco. Nasze piwo. Natomiast w tym momencie... Aha, bo ja sobie zamówiłam wodę. Zobaczcie, ile tutaj mam palet, ile mam tutaj rzeczy do zrobienia. O, dobra. I teraz udało się, że ten Ten pojazd trafił dokładnie tam, gdzie miał trafić. To znaczy do naszego zaworu, który musimy odkręcić, żeby woda się przelała. Dobra, to ja w tym momencie kliknę może produkcję naszego paradyżu, skoro mamy dwie kadzie już zajęte, to sobie klikniemy na produkcję, żeby poszła nam. Damy sobie start i mamy paradyż, popularity. O, i mamy już ponad 4000 litrów wody, więc mogę spokojnie w 1000 litrów zainwestować. Klikamy launch, czyli odpal. I teraz zobaczcie, że potrzebujemy 125 sztuk worków skruszonego słodu, 95 worków jęczmienia i 50 worków drożdży. Więc no, to będzie coś. Dobra, tutaj nam się wypełnia, produkcja leci. W międzyczasie, jak już tu jestem, to sobie oddam te 3 kontrakty, żeby chociaż trochę pieniędzy mi wpadło. No i co mam? 1733. O, i mam... No nie stać mnie na dużo. 1733, 1762. Dobra. 1733, czyli tyle mogę zamówić, a w międzyczasie pójdę, oddam jakiś jeszcze jeden kontrakt. Tutaj te 3 palety zlikwiduję i tym sposobem zarobię trochę pieniędzy. I odblokuję jeden slot. Dobra, ktoś pamięta, gdzie ja zostawiałam? Ja zostawiałam na dole, nie? Ten wózek widłowy, także może sobie iść po mój wózek widłowy, żeby przewieźć te palety. Zaraz się okaże... Aha, dobra, porozrzucali mi to pracownicy. Więc ja to po prostu odrzucę z powrotem na paletę. Ten dalej nosi drożdże. Okej, niech on se tam nosi co chce. Co tu mamy? Crushed mold. No ale to czemu gościu niesiesz drożdże, jak nie potrzeba drożdży na górze? Gościu, co ty robisz? Czekaj, tu. Trzeba ich kontrolować, ale zobaczcie, jak ładnie pracują. Aha, tu nie mogę przejść, ale już z tej strony mogę przejść, tak? Dobrze, czyli jest okej. Mam 3 worki już wrzucone, czwarty poleciał. No ale w międzyczasie no muszę przywieźć im trochę tych worków, bo zobaczcie, że mają jeszcze tylko cztery tak naprawdę worki i to jest tyle, nie? No to musi być trochę lepiej, więc oddam może. Czy może przewiozę im paletę? Mam tylko $6 na koncie. Mogłabym co prawda się zgłosić do inwestora jakiegoś, ale jestem tym typem osoby, która nie chce brać żadnych kredytów w grach, ani tym bardziej na żywo, czy tam na odwrót.
Więc trzeba będzie, no, po prostu przewieźć, przemielić. O, będzie się to nazywać mielone, a nie kruszone. Może tak będzie lepiej, co? No, więc jadę sobie, jadę, jadę, jadę. Dobra, i tutaj nasz pracownik, pan pracownik. Nie wiem w sumie, który to jest. Nosi worki. I denerwuje mnie też to, bo tu coraz częściej się łapię na tym, że zamiast prowadzić pojazd, to ja łapię sobie worki. Dobra, tutaj mamy cyk. A, i też zaraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz, którą mi się udało odblokować. Ale czekajcie, tu sobie złapię ten worek. Bo tak narzekałem, że mi pracownik, który sprząta, nie chce sprzątać, ale jak tylko ten worek się przerzuci gdzieś indziej niż w tym miejscu, w którym on jest produkowany, to w tym momencie nasz pracownik po niego pójdzie i wyrzuci go do śmieci. Więc nie jest źle, nie jest źle. Jest już jakiś postęp właśnie z tymi pracownikami, w miarę ogarniają i zaraz wam jeszcze podjadę, bo jest jeden pracownik u mnie, który butelkuje. Słuchajcie, naprawiło się butelkowanie. Nie wiem, czy w to wierzycie, czy nie. Dobra, nasza paleta zniknęła, ale tutaj się pojawiła, więc poprzerzucamy trochę worków ręcznie. Bo mi się nie chce, naprawdę mi się nie chce walczyć z tymi workami. Nie wiem, jak to działa. No, może się uda. Czekaj, to czemu to? Dobra, ile mamy? 19, 20, 21, 22, 23, 24. Wiem, że tym jednym nie trafiłam, także idę go podnieść. Dobra, tu mamy paletę. Cyk i zobaczymy, za ile nam wystartuje to w kosmos. Na razie jeszcze nie wystartowało w kosmos, więc może udało nam się jedną paletę ustawić, żeby działała. Ale dobra, w międzyczasie jak już mamy naładowane, to sobie podniesiemy tę paletę, oddamy ją. Oddamy ją, a następną paletę, aha, i od razu oddamy też kontrakt. O, rzeczy ja mam dużo, więc to kwestią nie są pieniądze, tylko kwestią jest to, od razu sobie kawkę może strzelę następną. Więc po 10 teraz jest. No i nie mogę zamówić, bo mam tylko 6 dolarów. Dobra, na koncie tu sobie zawalidujemy. Ok, podniesiemy nagrody. Niestety mamy chyba tylko ten jeden kontrakt do odebrania. Ale dobra, to sobie zaakceptujemy kolejne.
Napijemy się kawki. Jak widzicie, mamy 480 dolarów na koncie. Nie, 428, przepraszam. 427 już w tej chwili. Ale w międzyczasie zupgrade'owaliśmy sobie za 16 tysięcy. Tak, to jest dużo, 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 dużo. Za 16 tysięcy sobie zupgrade'owaliśmy nasz zbiornik na wodę. I no, zamówiliśmy trochę więcej towarów. Wow, to se rzucę. Patrzcie, jak to teraz szybko leci, to chyba gromadził ten pracownik, bo ten ciągle wrzuca, a to nie ma jak tego opróżniać, bo ciągle jest zajęte, nie, to miejsce. Dobra, to mam 24, więc od razu mu paletę odrzucę. O, udało się wziąć paletę bez problemu. Proszę bardzo. Dobra, nieważne, damy mu następną. Dobra, ta nie poleciała w kosmos, więc jest dobrze. Nie ma tu żadnych misji kosmicznych, więc też jest fajnie. To od razu przełożymy wszystko na tę paletę i będzie dobrze. Dobra, lecimy z tą paletą. I to chyba dosłownie lecimy, bo tak coś mi się zdaje, że... Dobra, nie lecimy jednak. Dobra, udało się. Czekajcie, na F się włącza silnik. Cyk, rozjedziemy po drodze naszego pracownika. O, dobra, nie wpadł pod koła, więc jest dobrze. Mogłam jechać tutaj na dół, ale skapnęłam się za późno, jak już przejeżdżałam przez bramę, także wybaczcie mi, pojedziemy trochę dłuższą trasą. I co? No i właśnie sobie będziemy tworzyć nowe piwo. A i nie pokazałam wam, że rzeczywiście nasz pracownik działa. W sensie ten, który butelkuje, ale myślę, że jak już wyprodukujemy te palety nasze, czy to piwo nasze, paradyż, to myślę, że bez problemu potem będziemy się bawić tymi wszystkimi trzema naszymi pasami do ładowania, czy tam do butelkowania. Więc zatrudnimy sobie do tego trzech pracowników, to znaczy przeniesiemy tych, którzy są już doświadczeni w zbieraniu rzeczy. No i po prostu ruszymy z eksportem. Jak na razie widzicie, że nie mam miejsca, nie mam dosłownie miejsca, żeby przyjąć nowe rzeczy, bo co ja chcę się tutaj trochę ogarnąć, to się nagle okazuje, że jest dobra promocja w markecie, w tym Global Market. No i co? No i chcę... No i sobie zamawiam, nie? No bo chcę zaoszczędzić. No i potem biorę sobie milion kontraktów. Biorę tych milion kontraktów. I co? No i okazuje się, że no nie nadążam z robotą, bo no, No bo znowu jest kolejna promocja. No to tak, wiecie, na promocjach człowiek żyje, tak? Dobra, ty tutaj masz paletę. No i zobaczcie, tutaj nie miałem wcześniej palet żadnych w ogóle. A tutaj się teraz walają. 4. Tak, tu są 4, nie, tu są 3, 4, 5, 6, 7 palet. 7 pustych palet mi się... No, o, dobra. Oj! O, dobra, 6 pustych i jedna przewrócona, bo tak. No i tak to jest, no. Tak wygląda właśnie gra w tę grę. Bo ja tutaj się miałam przygotować na spokojnie do tego odcinka, zrobić rzeczy, żeby po prostu wam pokazać, że to zrobiłam, to zrobiłam, to zrobiłam. No ale tak naprawdę jak teraz wam pokazuję, że to zrobiłam, to zrobiłam, to zrobiłam, to wy mi nie wierzycie. No bo przecież dalej jest taki sam bałagan, jak był tam w dokach. No i... A czemu ty nie Aha, bo ty nie masz jak dotrzeć do tego, dobra. Czekajcie, ja muszę wyręczyć teraz trochę naszego przeciwnika, pracownika, bo on sobie nie może poradzić, żeby podejść do wajchy. Tak naprawdę mi bardzo smutno z tego powodu pracowniku. Dobra, ile to mamy? 22, 23. Czyli jeszcze chwilę trzeba podtrzymać i zaraz sobie tutaj nasz pracownik będzie mógł stanąć w tym miejscu. Dobra, dawaj mi paletę, cyk. No i teraz kładziemy paletę, hop i hop. Dobra, i teraz już się będzie zbierać. Mam nadzieję, że ta paleta nie wyleci nam w kosmos. Najwyżej jak wyleci w kosmos, no to pewnie znowu wyląduje gdzieś tu. A ja w tym momencie z tą paletą, którą mam właśnie załadowaną, nie jadę jej wyeksportować. Nie. Jadę ją zawieźć do naszej produkcji, żeby pracownicy mieli się czym zająć, mieli coś tam do noszenia. Jak widzicie, dalej tutaj dzielnie noszą, tylko tak nie rozumiem, co mi tak wolno idzie. Aha, bo ja podrzuciłam jedną paletę, tak? No to dobra. Widzicie, skleroza nie boli, ale ile się człowiek najeździ tym widłakiem. Dobra. I mamy jeszcze jeden mały problem. Będziemy potrzebować ile worków? 50? Mam chyba tylko jedną paletę jęczmienia. Więc trzeba będzie też dokupić tego jęczmienia. No tylko żeby dokupić tego jęczmienia, no to muszę oczyścić doki. No, więc tak. Więc ja tu nie nadążam. No, chcę zarobić. Chcę jednocześnie też wyczyścić te rzeczy, ale no, wiecie, poza odcinkiem ja już parę godzin dzisiaj dobrych grałam, żeby przygotować sobie ten odcinek, żeby ładnie było, żebyście nie marudzili, że mam w końcu zrobić porządki jakieś. No tylko po prostu się nie da. A nie, dobra, mam więcej palet mam tego jęczmienia, także o tyle dobrze.
Dobra. I teraz tak. Odjeżdża ta ciężarówka i przyjeżdża następna. Zapełniona. Tylko pytanie, z czym tym razem? Więc nawet jeśli bym chciała, bo miałam w planach w tym odcinku wyeksportować to piwo, które mi się uwarzyło, żeby tam, wiecie, kupić trochę butelek, no i wrzucić, nie? Żeby jechało już na eksport. Otóż nie. Otóż nie. Tu mam trzy palety gotowe. No i w sumie to jest tyle. Dobra, zaraz będzie bitwa z Francisem. Ale myślę, że tej bitwy z Francisem już dzisiaj nie będę wam transmitować. Podrzucę tylko paletę tutaj naszym pracownikom, żeby mogli sobie poprzekładać te rzeczy właśnie na górę. No i na tym będziemy kończyć. No tak naprawdę. Aha, jest Francis. Dobra, ale to nie będziemy się nim przejmować. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!